Witajcie, widzowie, pewnie się zastanawiacie po miniaturce, skąd mam wodę w Netherze. Gdybyście nie wiedzieli, nie da się tego zdobyć. I dzisiaj wam opowiem, jakby co, gram na wersji 21W03A. I na tej jest ten błąd. Jakby dowiedziałem się z odcinka Assassinka. On wpuścił film, ja sobie obejrzałem początek i chciałem sprawdzić. Macie takie, wyszukuję dekoracja blok, pyk, tutaj są. I musicie tak lawę. Teraz się pewnie zdziwicie, dlaczego tak łatwo to zrobić. Nie wiem. Mi to koniec odcinka, to cześć.